Dear God, please vanquish these Negro-loving Yankee transgenders from this homo dwells, so we might return home to glory.
Żyję. Ja nie mam bagnetu, nic nie mam.
Steady now.
Fire!
Taken, steady now.
Fire!
Any recourse. Just complain. Keep going.
Bunch of Yankee whiners over there.
Left ramp, left ramp, northeast.
Flag Rainbow One.
Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłaniam się nisko, jak zawsze, kapitan Rutain i z dziką przyjemnością wszystkim tym, którzy nie znają tej gry, przedstawiam wam War of Rights. Dlaczego z dziką przyjemnością? Z tego względu, moi drodzy, że to jest dzika gra dla dzikich ludzi. Nie no, żartuję, ale atmosfera jest po prostu... Mm, kurde, paluszki lizać. Ja nie wiem, ja zawsze jak gram w War, w War of Rights, to po prostu wyłącza mi się y, totalnie myślenie. Idę, celuję, strzelam, dźgam, y, kurde, nie wiem, czy mogę powiedzieć dźgam? No, no tak, no w grze, bagnetem, no. Moi drodzy, słuchajcie, y, bardzo proste. Idziemy za oficerem, idziemy w szyku, w szyku, wszystko jest ok, żadnego leczenia, y, żadnego jakichś, jakichś, kurczę, przekombinowanych taktyk, po prostu strzelamy wolej za wolejem, a jak trzeba się bić ręcznie, to się bijemy ręcznie, unikamy oczywiście przyjmowania pocisków artyleryjskich na twarz. Mapy wyglądają przepięknie, gra jest po prostu, kurczę, no i atmosfera, nie wiem, moi drodzy, coś jest w tej społeczności takiego, że te rozgrywki nigdy nie są nudne. Zawsze trafią się, kurczę, ludzie, z którymi naprawdę bardzo fajnie się żartuje, z którymi, z którymi, z których, no, no nie wiem, tworzą taki fajny, fajny klimat. Mam taki bardzo yankee, yankee klimat. Moi drodzy, i brońcie, Panie Boże, powiedzieć, że grając z konfederatami, że Jankesi są okej. <laughs> Wiecie, co się stanie? To się stanie.
Yankees are really good people. Worth shooting.
No, they're not. Who said that? Who said that? That's not true.
I said that.
All right, everybody.
So, so, so wait a second.
Here we go. What the fuck? My second.
Wait a second.
<laughs> Wait a second.
Sądu polowego, aczkolwiek widziałem takie sytuacje, w których to się zdarzało, <laughs> więc <laughs> Mówię wam, ubaw niesamowity, ale słuchajcie, nie tylko, nie tylko o rozgrywce chcę dzisiaj z wami porozmawiać, bo to jak sami widzicie, naprawdę, naprawdę wygląda przepięknie. Muszę powiedzieć, po, po, porozmawiać o update'cie, który już był jakiś czas temu, bo cały czas gra otrzymuje update'y, update'y, rozwija się, cały czas ten tytuł się rozwija, więc moi drodzy, dodano różnego rodzaju warianty karabinów, między innymi Sharp z lunetą. To się bardzo rzadko zdarzało w tamtych czasach, jednak były, więc zostały też dodane. I muszę wam powiedzieć, byłem pod ogniem takiego właśnie, takich, takich ludków z takimi karabinami i to nie było miłe. Dziesiątkowali nasz po prostu regiment okrutnie, okrutnie nas dziesiątkowali, więc no muszę wam powiedzieć, że robi to naprawdę robotę. Wiecie co, taki wieczór mieliśmy dość ciężki, dlatego że kurczę, przegrywaliśmy. Czy po stronie amerykańskiej U S A, czy po stronie C S A, czyli Konfederatów. Cały czas, kurczę, no po stronie C S A muszę powiedzieć, mieliśmy naprawdę świetnego oficera, no ale nie udało się, no nie udało się wygrać, choć było, było blisko. Także troszeczkę tych, tych zmian było, moi drodzy, naprawdę balistyka się zmieniła. Teraz można ustawiać ręcz na, na karabinach, do, do buck and ball został dodany też do pistoletów. No, muszę wam powiedzieć, że trzeba zagrać w ten tytuł. Trzeba zagrać, poczuć, poczuć tą, tą, tą imersję. Ja wczoraj mieliśmy z nami po raz pierwszy grał Berdel, jeden z naszych wspierających kolegów, po raz pierwszy sobie z nami zagrał i wiecie co, tak było słychać, że na, na, na początku kombinuje za dużo, że za, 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 powiedzmy sobie się zagubił, a później się odnalazł. Ja mówię, słuchaj, wyluzuj, wrzuć na luz, idź za oficerem, follow the leader, ustaw się w linii, przeładuj, strzelaj, załóż bagnet i, i, i po prostu, kurde, ciesz się rozgrywką, bo nie ma to jak po prostu w wielkim polu kukurydzy poganiać się z kimś i dźgać bagnetem. Powiem wam, bomba, ja, ja wiem, brzmi to głupio, wiem, ale <laughs> wiecie co, jest to tak zabawne, głupie i zabawne. A przy okazji, no tak to wyglądało, bo już w jednym z odcinków wcześniejszych właśnie o War of Rights, tutaj Mungo, pozdrowionka, yy, mówił, że to jest wszystko bardzo zgodnie historycznie zrobione, no i No i tak to wyglądało po prostu, no taka rzeź. Także muszę powiedzieć, że sporo zmian, jeżeli chodzi o y, szczegółowe szczegóły dotyczące map, y, graficzne i, i, i umundurowanie. Wiecie co, ja nie będę wam wszystkiego opowiadał, dlatego że, że to naprawdę trzeba zobaczyć, to trzeba poczuć i, i, i wiecie co, nie przejmujcie się tym, że nie ma, nie jest gra po polsku, że, że gra jest po, po jankesku bądź po konfederacku, bo jeszcze mi usłyszycie, naprawdę ludzie grający w tą grę yy, wczuwają się. Tak, ja wiem, wielu serwerów nie ma, ale zawsze ten jeden, prawie pełny bądź pełny, przy weekendach więcej, wieczorami, najczęściej wieczorami, moi drodzy, dlatego że wtedy Jankesi zaczynają grać i nie zwracajcie uwagi w ogóle, nie zwracajcie uwagi w ogóle na ping. To się zupełnie nie liczy. To jest, to jest taka gra, którą, którą można sobie po prostu, mam ochotę coś postrzelać, ale nie chce mi się skupiać, nie chce mi się pocić.
To jest właśnie taka gra. Wchodzę i, i muszę wam powiedzieć, kurde, na poprawę humoru, na poprawę morale, na poprawę takiego, kurczę, wewnętrznego ducha. Y, War of Rights, moi drodzy, War of Rights, dlatego że gra jest naprawdę, naprawdę warta, warta świeczki. No i żeśmy, możecie zobaczyć sobie trochę gameplayu. Graliśmy konfederatami, oficera żeśmy mieli naprawdę nielichego, no ale jednak, jednak nie udało się. Jankesi, no powiedzmy sobie, strzelali celniej, ale, ale to jest przepiękne w tej grze. Udźwiękowienie, wygląd tych map. Wiecie co, może ja nie powinienem wszystkiego tak na maksa ustawiać, ale ja się po-, lubię pocieszyć tym, tym to, to, to oko, powiedzmy sobie, nie? Także, no muszę powiedzieć, zmieniono tutaj sporo, sporo, sporo rzeczy. Ta notka, notka patchowa jest dość, dość długa, ale co mnie bardziej, bardziej cieszy, oprócz tego, że zmieniła się balistyka i tak dalej, i tak dalej, to wiecie co? Bardzo, bardzo mnie cieszy przede wszystkim, co mnie bardzo cieszy przede wszystkim, to to, że gra dalej się rozwija i to nie jest wielkie studio robiące tą grę, to nie jest, to nie jest jakiś moloch potężny. Ja mam jakąś taką słabość właśnie do takich, do takich gier tego rodzaju. Ja wiem, że te tytuły nie są może zbyt popularne w Polsce, ale ktoś musi je wam pokazać. No ktoś musi wam pokazać, że są inne gry, w których, których nie liczą się staty, bo tutaj żadnych statystyk nie zobaczycie, oprócz takich, których powiem wam, czy żeście walczyli w składzie, czy żeście walczyli w linii, czy żeście, mm, powiedzmy sobie, oddalali się za bardzo, bo w tej grze to wszystko jest karane utratą morale i tak dalej, i tak dalej. To jak zaczyna wam się ręka trzęść, jesteście pod ogniem, to w formacji będziecie odważniejsi. Naprawdę zwróćcie uwagę na tą grę, bo to jest gra, na którą trzeba zerknąć. No i oczywiście, jeżeli szukacie, gdzie ją kupić, to nie tylko na Steamie. Spójrzcie do mnie z linkiem na Enebę. Może będzie jeszcze, jeszcze taniej. I myślę, że kolejna taka gierucha warta, warta powiedzmy sobie zerknięcia i, i tego, by mieć ją w swoich księgozbiorach. Dobra, słuchajcie, bo się rozgadałem, kurczę belek, miałem wam puścić gameplay, ja tutaj gadam i gadam. No to bawcie się dobrze, jako ja się bawiłem. Konfederaci w natarciu, dzikość serca. Moi drodzy, to naprawdę <laughs> było dzikie. A, no i to tak czasem mogą paść teksty, które mogą, no, ludzi wrażliwych bardzo uwrażliwić, no ale ja to się za bardzo na tym kanale tym nie przejmuję. No, zabawa dla dorosłych. Bawcie się dobrze. A, pozdrowionka dla wspierających.
No ja wszystkiego nie rozumiem, ja wszystkiego nie rozumiem, więc...
Yeah, this sharpshooter company's gonna eat our fucking ass. But if we can outnumber them, we can fucking take them on and murder them.
There's no sharpshooter company good enough to kill us.
Halo.
Well, these guys are, because they're lighting us the fuck up.
Cholera.
Well, maybe you should fucking move.
To jest kto?
You know what? You know what's funny? We Company, but we died.
Tam też jest klimat, nie?
We died to a really small company, so that's
Oh, Krusty the Clown is back!
Yes. Okay, guys. Once you guys have reloaded, move it up at the double click. This way. Move it up. Move it up.
What's going on, man?
<laughs> Child Snatcher. Pierdolę. Jak ja mam publikować takie filmy, kurwa?
Normalnie.
O, sioś to kurde siok. Tak to mnie zabroni z pastowanym kabanem po lesie spacerować, ja?
Jak ludziska zobaczą.
Nie, ja ci powiem, to jest piękne, to jest piękne. Ja bardzo lubię, kurczę, jak ludzie mogą się swobodnie wypowiedzieć.
Dokładnie. Ja
To jest, to jest, kurczę, ja się w takich czasach wychowałem, nie? I, i, i każdy sobie z tym jakoś radził, nie?
On też mówi, o właśnie, on też mówi, to, <laughs> mówi to co myśli.
Straight in the belly! You Yankees come?
Guys, pull back, pull back, pull back.
Behind the rocks, boys.
Pull back, dobra.
Pull back, pull
Ze skałki, ze skałki. Ale zastrzeliłem go prosto w brzucho.
No widzisz?
Czemu moja postać sapie?
Okay, boys, get your reloads and
Bo jest się zmęczył.
Słyszę.
bayonets. Go ahead. Once you guys have reloaded, pull back, pull back into the, pull back into the defilade. Pull it back, pull it back, pull it back. We're gonna have to reform, guys. Flag bearer, wake up. Flag bearer, flag bearer, get over here. Get back into the line. Everybody get on this line. Make sure you reload.
I'm trying to find Child Snatcher.
He's, he's, he, he died. He's right here. He's Okay, boys.
You want the flag?
I have been reborn.
<laughs> Child Snatcher.
I heard you got arrested by the F B I, Child Snatcher, but what happened?
O, panie, będzie odcinek. Porywa dzieci, polityka, kurczę i takie tam.
Can you hear me?
Unfix your bayonets. Everybody, take off your bayonets. Take off your bayonets. Take off your bayonets.
What did you say?
You said take it off?
There's artillery.
Uh, I feel naked.
Yes. No, we're gonna be shooting from afar. Everybody, move it over the hill. On me, gentlemen. Move it up.
A, widzisz, jak założysz bagnety, jak założysz bagnet, to kurde, mniej celnie strzelasz, nie?
Aha, okej.
Don't be a whore. They're all on this right side of the map.
Nie zrozumiałem, co powiedział.
Don't be, don't be a whore. Don't be a little pussy.
Dlatego nie zrozumiałem.
They're all over here. They're in this corner. We're trying to surround them. Don't, don't be a little baby.
Ale w składzie też tak jest.
Don't be a little, don't be a little baby.
Tak, tak.
Te bagnety gorzej
Jak najbardziej, oczywiście. A ogólnie rzecz biorąc tak jest.
Don't be a little baby boy.
No tak jest. No wiadomo,
Że, ścio że ściąga ci karabin po prostu do dołu, nie?
Przodu, no proszę cię.
Holy shit! Shit ton of Yankees at front of us.
Better than the C S A Rambos. Like, what is that retard doing?
Look to your left.
Watch out for the transgender snipers out there.
Okay. Get on this line right here. Everybody form up on the line. Get on the line, boys. Get on this line. Sprint forward. Get your bayonets on. Everybody get your bayonets on, gentlemen. Get your bayonets on and prepare to charge. Press V, boys. Everybody press V. We're getting them in their side. Company, charge bayonets. Everybody charge them. We're getting them in their side.
Come on, pussies!
Everybody charge, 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 charge. Charge, charge.
Ale to można walić bez bagnetu na bliski dystans. Można walić z kolby.
No.
Tak.
Grubo.
Dawaj. Tłuczemy ich.
Żołnierz się zmęczył.
Mój też. Zesrał się w majtki. <laughs> Musiał poczekać, aż obeschnie. <laughs>
Ja tam.
Och, w mordę dostałem.
Ja nawet nie wiem,
No wonder you losing, Yankee scum. You listening to the gay music.
Ja pierdzielę. Nie no.
Can anybody hear me?
Yes.
Ta gra mnie za każdym razem zachwyca, nie? Ja pierdzielę.
Y'all hear me?
Coś niesamowitego.
Yes, we do.
Dobra, to maina w takim razie, bo co?
Thanks.
Widzę, że się na mainie odradzają.
Yes.
All right, get your reloads and bayonets. We killed a lot of people. We killed a lot of people. We ended up killing a lot of people.
A good people. A very good people.
If everyone reloads their arms and just shoot, we might actually win.
No, our team's too bad. We need to charge everything. We need to charge everything.
Yeah, that's, that's
Uh, Yankees are really good people. Worth shooting.
No, they're not. Who said that? Who said that? That's not true.
I said that.
All right, everybody move it. At the double quick. Everybody move it up. Move it up.
Widziałeś, z pistoletu, z pistoletu celował.
A, widziałem, no.
We're, we're winning, guys. We're winning. We're winning.
O kurde.
Miałeś szczęście.
I kto, <laughs> Powiem ci, kto powiedział, kto powiedział, że kurde w Stanach nie ma podziału? <laughs> O panowie, ja bym powiedział, że tam jest głęboki podział społeczny.
Tam jest głęboki podział społeczny obecnie w ogóle. Jest naprawdę silny.
Holy shit. How'd our flag get over there? Okay, everybody, move it at the sprint. Move it at the sprint, boys. Move it at the sprint. Move it at the sprint. This way.
Kurde, ale mi przycięło, wow. Co jest? Ale mi grę przycięło teraz, nie?
Tak? A, chyba musisz kupić procesor Ryzena.
Ta, bardzo mi przycięło.
Nice. Alright, boys, get some reloads. Company, focus those guys directly north. Look down my line. Look down my icon. They're right there. Go ahead, boys. Take aim down my line in the direction of my icon. Take aim. Take aim. Steady now.
Fire!
Nice. Wow, that's a lot of...
Bo oficer widzi, wiesz, Berdel, oficer widzi, ilu żeśmy pacnęli tą salwą, nie?
Tak?
Tak.
Okej. Okay. Fajnie ma.
Bo ma lornetkę, nie? I do tego.
Company, once reloaded. Take aim. Take aim, gentlemen.
Is that, is that a big line down the fence?
Take aim. Steady.
Down the fence.
O, panie, dostałem. Uh-oh. I przyciskaj T i na gwiazdeczkę.
Ło.
Trochę nas tu wystrzelali, muszę powiedzieć.
Trochę tak.
Get fully kitted up. There we go. Okay. So our flag
I am the victim of censorship.
Uuu, strzelają do nas tam spod tych drzew.
Okay, boys. Once you guys have reloaded, move up to this line right here.
Nice.
You have to reload up to the line. Okay. So this is going to be all all Union directly down this line. Okay, fire at will. Everybody, independent fire down this line. This is all Union. Independent fire. All Union down this line.
Ale tam Jankesów pod tymi drzewami jest.
Bo oni też dobrze strzelają.
Z prawej strony tak jakby bardziej zbici byli, to tam można celować. Ale tam wszędzie, gdzie nie po, po tego to. Takie to głupie, że aż fajne. Jak mówi Independent Fire, to fire at will.
Sobie tak.
There we go. Keep firing.
O, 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 tam się zbijają z prawej flanki. Widzisz, Aventis?
Mm, nie widzę, bo się odradzam.
A. I think they're preparing to charge us on the right flank.
Everybody keep shooting.
Na prawo, na prawo.
Just complain. Keep going.
<laughs> Ty, Trump!
Whiners over there.
Trump is back!
Where's ramp? Where's ramp?
Yeah, that's correct, that's correct, yeah.
That's where we're shooting.
Go ahead, everybody cancel your reloads and sprint left. If you're reloading, run left because we need to get on point. Get out.
Live, live, live. Break loads.
<laughs> Ktoś beknął. Co za świnia.
Czemu nasza artyleria nie strzela?
Brakuje amunicji pewnie.
How you guys doing on the artillery over here?
Ocie floor. To było blisko.
Get on this line right here. Get on this line. Go ahead, boys. Just get your last shot off. We've, the game is over. We did the best we could. They cheated. The Yankees cheated. That is facts. Facts. Facts.
I big agree, big agree.
Aj, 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 Puerto Rico, panowie. Aj, wygrali gnojki.
Kurde, trzecia przegrana pod rząd, nie?
A, shit happens.
Ale naprawdę, mimo przegranej to człowiek się świetnie bawi.
Gay Pride Parade, ktoś napisał. Day Loss.
J S Youngs. <laughs>